I will not play their game. My endgame is different. They will pursue, search, hunt, and kill.
No i to się nazywa wciągająca historia. No, szkoda tylko, że to jest tak totalnie nierealistyczna.
Nierealistyczna? Przecież to naprawdę mogło się wydarzyć.
O Jezu, a ty jak zawsze swoje. Dajże spokój. Kosmici, wybuchy, meteoryty, gracze, ten cały endgame, koniec świata.
No a dlaczego nie?
No słuchaj, no przede wszystkim jakby coś takiego się miało wydarzyć, to wszędzie by o tym mówiono w telewizji, no.
Jeśli nie jesteś graczem, nie jesteś niczego świadomy. Żyjesz w błogiej nieświadomości. Dopóki nie jest za późno.
Jezu, proszę cię, nie strasz mnie.
Nie straszę. Mówię jak jest.
Już wkrótce
Wait, what? Co za głos?
ich życie zmieni się diametralnie.
To ty, wrabiasz mnie.
Zapytał, pełen nadziei na racjonalne wyjaśnienie.
Ej, przestań. Co z tobą? Wszystko w porządku?
Nie wiedział jednak, że osoba, do której mówi, wie doskonale, co zaraz nastąpi.
Co? Co ma nastąpić?
Endgame. Endgame trwa nadal. Pozostało 9 graczy. Jednak zasady uległy zmianie.